Skąd byś ten mikrofon jeszcze sobie?
To jest tutaj kolegi zobacz tutaj.
Okej.
Wyczarowałeś mikrofon?
Dźwignął.
Zaraz ja no.
Dawaj.
I tak. Mm. Jak pan zrobił to, że, że jak pan się wybił na polskim YouTubie? Jak, jak to ten?
Nie powiedziałbym, żebym się w sensie wybiłem. Ja mam tylko 200 tam 20 coś tysięcy subskrypcji, to to 52, 6, nie wiem.
52.
No coś takiego.
To mało jest, to, to jakie wybicie, to, to, to żadne wybicie.
To jest, to jest, to nie jest aż tak mało.
No, za dużo też nie jest. Już robię swoje, kręcimy śmieszne filmiki, jakoś tak wyszło.
No wiem, bo ja pana już oglądam od trzech lat prawie.
No, no to widzisz co robi.
I pana subskrybuję oczywiście.
I to się szanuję, dziękuję bardzo. E, więc no, robimy, robimy, kręcimy na co dzień filmiki i tak jakoś poszło.
I... No wiem, co niedzielę ten, rano filmiki wlatują.
Regularne dodawanie odcinków oddało.
Chyba o 10 to.
Banem na sam koniec, kurwa, 25.
Już jesteś, już jesteś tak stary, że się na pan mówią.
Dokładnie.
Chyba to tak od 10 pan wrzuca filmiki, to takiego.
Może o 13.
Mamy mały wywiad.
No 13, no. I jakie pan by dał rady dla młodych, początkujących youtuberów w 2020?
Co trzeba zrobić, żeby osiągnąć sukces na YouTubie? Adam jako wiesz, twórca, który osiągnął sukces, tłumaczy co się dzieje.
No na pewno regularność. Że jak już się coś weźmiesz, to żeby dodawać i się nie poddawać, jak się nie, jak nie wychodzi. Bo to raz nie wyjdzie, drugi raz nie wyjdzie, ale w końcu kiedyś musi wyjść.
Ja tak sobie pierdolę jakieś głupoty.
No i żeby mieć jakiś fajny pomysł. E, Ja dostałem kiedyś taką radę, jak zaczynałem, żeby zrobić coś, czego na polskim YouTube nie ma. No i wjazdu na garaż nie było, no jakoś się udało e, to zrobić.
Nie, żartuję.
Więc no, chyba to jest taka najważniejsza rada, żeby zrobić coś, czego jeszcze nie było.
To jest ten, co robił loterię z Buddą.
No i regularnie wrzucać to potem do internetu.
No i jakie, no, jakie jest auto najlepsze?
Jeszcze raz?
Jakie auto jest na, ten najlepsze?
No BMW M8 jest najlepsze, no to bez dwóch zdań.
No nie.
Mercedes.
Spierdalaj.
Mercedes.
Spierdalaj.
Nie tylko Mercedes.
Tylko BMW M8. Cabrio. Jak słońce to cabrio.
Albo BMW M2.
C-klasa w Brabusie.
M8.
Albo M2, ale lepsze jest M8 zdecydowanie.
No tak, no bo w twoim wieku to już się M8 jeździ.
No jak?
Dziad. I potem ci mówią na pan.
No jak?
I co pan sądzi o Audi?
Jebać auto.
I dobrze! I bardzo dobrze!
I tym pozytywnym akcentem skończymy. Na razie.
I bardzo... Do widzenia, na razie.
Chodź pan.